Jeśli masz dużą rodzinę, a twój aktualny samochód stał się jakby zbyt ciasny dla was, no to mam ciekawą propozycję. Ford S-Max, który stoi za moimi plecami. Przestronny, komfortowy, praktyczny minivan dla dużej rodziny. Zacznijmy od najważniejszej informacji. Teraz S-Maxa można kupić w świetnej cenie, bo rabaty na ten model sięgają nawet 20 tysięcy złotych. Cennik minivana z wyprzedaży rocznika 2020 otwiera kwota 131 350 złotych. Ba, mało tego, można uzyskać naprawdę atrakcyjne finansowanie i wyjechać z salonu nowym S-Maxem już od 1259 zł miesięcznie. Pora przybliżyć Wam nieco ten model. Ford S-Max drugiej generacji na przełomie 19 i 20 roku przeszedł facelifting. Pojawiły się m.in. przemodelowane zderzaki, większy grill, nowe pozycje wyposażenia, a także zmodyfikowano gamę jednostek napędowych. Jak już wspomniałem na samym wstępie, Ford S-Max to synonim auta rodzinnego i funkcjonalnego. S-Max to tak naprawdę skrót od ogromna przestrzeń. A jakby dodać do tego wygodne fotele i wysoką pozycję za kółkiem, sporo udogodnień i przydatnych schowków, to ten samochód będzie jak znalazł dla dużej rodziny. S-Max to połączenie praktyczności z przyjemnością jazdy. Mierzący niespełna 4,8 metra długości minivan może zabrać na pokład opcjonalnie aż 7 osób. Może też zamienić się w bagażówkę. W wersji pięcioosobowej bagażnik do samego dachu pomieści 1035 litrów. Po złożeniu drugiego rzędu siedzeń aż 2200 litrów. To jest imponujące, prawda? W tym aucie nikt nie może narzekać na brak wolnej przestrzeni, zarówno w pierwszym, jak i w drugim rzędzie, zarówno na nogi, jak i na głowy. S-Max oferowany jest w czterech wersjach wyposażenia. Bazowej Trend, nieco bogatszej Titanium, ze sportowym zacięciem ST Line, no i tej topowej, najbardziej luksusowej wersji Vignale. W gamie silnikowej póki co dostępne są dwie dwulitrowe jednostki diesla EcoBlue o mocy 150 i 190 koni mechanicznych. Klienci mają do wyboru sześciobiegową skrzynię manualną lub ośmiostopniowy automat, a także napęd na przednią oś lub 4x4. Co ważne, w lutym w ofercie silnikowej S-Maxa zadebiutuje 190-konna hybryda. Zachęcam Was do sprawdzenia tego auta podczas jazd testowych.